Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku, znaczy już w drugim odcinku u mnie na kanale, a w trzecim z naszej serii z o dwóch takich, co przyjęli gospodarkę i dzisiaj ze mną Piotrek, który stoi na mojej prasie Pryfa.
Dobry.
Jak wiecie, u Piotrka na odcinku Piotrek sobie sko e, skończył żniwa i zaczął tutaj prasować, będzie dzisiaj kończył tutaj prasować sześćdziesiątką, a ja robiłem sobie, sprasowałem to pole właśnie i wyszło tutaj parę beleczek i dzisiaj u mnie też jest prasowanie na odcinku, tylko że belki okrągłe i jedziemy sobie Z T S-ikiem. Ten Z T S-ik jest bardzo fajny, przynajmniej errorów nie ma. Jak połowa tej mapy.
Mhm.
Jedziemy najpierw tutaj, bo mam dwa pola. Nie śmiej się!
Ja przynajmniej, ale przynajmniej udało nam się połączyć dzisiaj bezproblemowo.
Bezproblemowo, ja... Mhm. Jeżeli to można nazwać połączeniem bezproblemowym, gdzie ja, ja mam lagi, no to wiesz.
No, w następnym odcinku ja będę podjeżdżał ciągnikiem, a każdy będzie zbierał.
Tak. Będzie zbieranie belek Piotrka w następnym odcinku. Bo ja swoje chyba poza odcinkiem będę musiał zwieść. Bo niestety, tak, tak niestety wyszło. Bo nie, nie mamy żadnego, będziemy, będę musiał wynająć traktor od sąsied, sąsiedniej wsi. Żeby ktoś przyjechał i mi pozbierał. Piotrek powiedział, że tam u znajomego załatwi.
No. Tam nie ma problemu.
Tam ustawił tempomat zetowy na jeden kilometr na godzinę. Ktoś siedział zetowy. Taką mamy ruską prasę Pryfa. Tej prasy ogólnie używałem na piętnastce, jak grałem na Westbridge'u, bo była tania. Zawsze. A, a inna prasa nam nie działała i musieliśmy wziąć taką ruską niestety. Bo innej takiej małej, fajnej polskiej nie ma, no nie Piotrek?
Tak, tak.
No są takie duże prasy.
No ale akurat taka seria na weekend, można powiedzieć.
No, seria weekendowa, bo u mnie odcinek w piątek, tak i w niedzielę, u Piotrka jest w sobotę i w poniedziałek, więc taki weekend i po weekendzie troszkę macie to seria, ale seria bardzo fajna, myślimy, u mnie się przyjęła. U Piotrka jutro zobaczymy, jak się przyjmie, więc jest dobrze. Tak ja uważam.
No i ja, ja to też uważam, że dobrze. <laughs> Ja tu już prawie kończę prasowanie, jeszcze trzy, trzy rządki mi tak zostały.
Hmm. Hmm.
Czekaj, bo tutaj się męczę. Obelka koło belki. Czy chyba to popchałem tak lekko zetorem.
Lecimy z, lecimy z tą serią.
Ten zetorek tak fajnie chodzi, fajnie tak mruczy. Ja już tutaj dwa przejazdy mam, zaraz pojadę na to drugie pole swoje. Nie wiem, na, na, u Piotrka w następnym odcinku, tak jak mówiliśmy, zbieranie kostek, a u mnie, u mnie pewnie będzie obornik w piątek. Piotrek ładowarkę wynajmie i przyjedzie mi ładować, a,
No, mogę, mogę przyjechać ładować.
a oczywiście nie tylko u siebie będę woził, też tam u Piotrka coś wywiozę tego obornika, tak po sąsiedzku, a Piotrek mi w zamian gnojowice rozleje na jeden z pól u siebie na odcinku.
Mogę, mo, mogę przyjechać w nocy i na gospodarstwo ci tam wylać.
Mhm. Dzięki.
<laughs>
Ale to ja, bo ja robię odcinek z obornika, bo ja mam rozrzutnik, a Piotrek robi z gnojówki. Czyli to też będzie jakoś w następnym tygodniu. Myślimy, że ta seria, no ta seria tak myślę, że ona długo nie będzie trwała. Ale tak wszystkie prace pewnie wykonamy, no nie Piotrek?
Tak, będziemy się starać we wszystkie prace, bo przed, no przed uruchomieniem gry to, to, to mapa sypie błędami po prostu.
Jest makabra. Jest problem.
No właśnie. I tak, i tak myśli, myślimy, że właśnie wszystkie prace i...
Ale spokojnie. Ty, mój Zetor ma otwierane drzwi, wiesz o tym?
O. A ja to, ja tu już kończę pracować.
Tylko nie tak fajnie, ale... Błotniki ma ściągane.
Wiecie co, jak już jestem tutaj na serwerze,
A ja właśnie skończyłem to pole. Nawet patrz ile belek mi tu wyszło.
to spróbuję zrobić miniaturkę sobie, bo tamte co zrobiłem, to tak trochę mi się nie podobało. <laughs>
Dobra, jedziemy. Później takich prac polowych to będzie pewnie po oborniku orka, jakieś talerzowanie. Czy to ja wam mogę tylko powiedzieć, że u mnie to będzie na pewno orka, a z uprawy podsiew czy coś w takim stylu to będzie talerzowanie, bo ja mam tylko talerzówkę niestety, ty i, i agregat mam. To znaczy myślę, że zrobię odcinek z... Y, myślę, że zrobię talerzowanie, myślę, o nie patrzcie, że sześćdziesiątka stoi w bramie. Ja już to otwieram. Mm, tutaj, tutaj nikogo nie było. Eee, Bo myślę, że zrobię talerzowanie, myślę, że zrobię sobie po ziemniakach jakiś odcinek taki już na koniec serii. Akurat, no nie Piotrek?
Tak, tak.
Talerzowanie zrobię po ziemniakach ja, i tak samo Piotrek myślę, że na jakoś tak na koniec zrobi sadzenie ziemniaków. Znaczy ja, bo on ma sadzarkę teraz. Ty masz sadzarkę czy ja mam sadzarkę? Bo już nie, nie wiem.
Oj, komuś chyba buraki wjechałem.
To ty masz buraki, więc wiesz.
A, czyli moje. E, sadzarkę?
Chyba ty masz. Bo ja mam siewnik do... Czy ja nie wiem, kto już ma to sadzarkę. W ogóle my ją mamy kupioną do...
Nie wiem, zaraz zobaczę na gospodarstwie, czy mam.
Ktoś na pewno ma.
Nie no, coś, coś mam, ale zaraz zobaczę. <clears throat>
Bo nie wiem, czy... bo już nie pamiętam, co ja mam. Oczywiście zapraszamy na nową stronę na Facebooku i na grupę. Link w opisie.
No i ja mam siewnik do kukurydzy i do buraków.
Aha, czyli dobra. To ja sobie zrobię kul-, e, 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 po ziemniakach w takim razie odcinek z talerzow-, po-, jak wykopię ziemniaki, po prostu zrobię odcinek z talerzowania po ziemniakach i myślę, że zacznę sadzić ziemniaki jakoś na tym odcinku jeszcze. Bo myślę, że to się spokojnie wyrobi, bo ja mam małe pole tych ziemniaków, więc, więc powinienem się wyrobić.
Spoko.
A odcinek z orki, no, będzie po obornik. U mnie w następnym odcinku obornik, u Piotrka gnojowica, więc pewnie Piotrek też będzie po gnojowicy orkę robił. Znaczy ja tam obornik oczywiście wyrzucę od siebie trochę na jedno pole. Tak samo on mi wyrzuci gnojowicę na jedno pole. Może po tej gnojowicy bym sobie Piotrek stalerzował, co?
No możesz.
Byś mi na takie mniejsze pole walnął. No czego ja mam... Nie, aha, czego ja nie zbieram słomy? Super, nie opuściłem pras. Piotrek mi mógł tak walnąć na to pole, co teraz właśnie tutaj robimy tą gnojówkę. Bo ono jest takie kręte, żeby tu obornik wozić, ale myślę, że tak będzie najlepiej właśnie, żeby na to pole walnąć.
Kasiu, to było takie pytanie teoretycznie.
No. No.
E, czy zrobić przyczepy z pszenicy, z pszenicą?
Ale z którą przy-, yy, pszenicą?
No bo mam na przyczepie pszenicę i nie wiem, co z nią zrobić, tak szczerze.
A, to zaraz, bo ja mogę kiprować, to ja ci po odcinku to zrobię.
Dobra. Ja tutaj zostawię. To tak szczerze,
Albo daj ci teraz zrobię. Gdzie to masz ten traktor? To jest te.
to jest na łące.
A, bo ja mogę sypać, otwórz.
To tak.
Bo ja sypać mogę. Piotrek niestety nie może. No kto tu kombajn postawił?
Fajnie.
Może ja też nie mogę sypać. Czy ja normalnie wysypywałem, no nie? Aha. Sypie się normalnie.
No u ciebie normalnie, a ja właśnie nie, nie, nie mogę.
No ja właśnie tak samo u ciebie na serwerze nie mogłem. Dobra, masz to sobie napraw. Nie, to nie było. <laughs>
Jak to mi tak przyczepę? Jak, jak otorwie? <laughs>
To nie ja.
Dobra.
Hmm.
<clears throat>
Czekaj, bo ja tu kurde kręcę i nie wyjdzie mi. Jezu, ile tych słupelek może być?
Wie panie, mały, mały problem.
Jaki?
Nie mogę bram otwierać.
Tak? Co? Jaki problem znowu mamy?
Nie mogę bram otwierać.
Wow. To już nie można na tej mapie na multi otwierać bram.
O, spoko.
No niestety, trochę zbugowana ta seria jest, no ale...
Dobra. E, tak słyszę, co ja bym mógł robić? Hmm.
Ale zacznij sobie gnojowicę, na... Znaczy nie, no może nie. Może, no nie wiem. Idź się utop.
Dobra.
A tutaj nie ma jeziora. Ani stawu, ani nic.
<laughs> Idę do ciebie zobaczyć, co, co tam robisz.
Możesz ze mną pojeździć.
To chyba nie ma.
Nie, na singlu miało, działało na multi ostatnio. Tak już tu kończę, więc wiesz, zaraz pójdziemy wódkę chlać.
O, to spoko.
<laughs> Tak bardzo.
<laughs>
No tak jak w robocie chlać alkohol. Mm. Jakieś lagi. Ja trzydzieści F P S mam.
Nie patrzę na to F dwa. Nie patrzcie, tutaj mam sześćdziesiąt, a tu mam czterdzieści. No nie mamy, naprawdę mamy problemy z tą mapą. Ale już przeżyjemy jeden sezon na tej mapie, tak myślę, no nie Piotrek?
No. Damy radę.
Pomału. Dobra. Więc co, my tutaj skończyliśmy prasować. No i co, myślę, że w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Prasowałem dzisiaj pola, Piotrek też się sprasował. No i co, jak odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, a my się z wami żegnamy do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!
Też?